Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witajcie 28 lipca w niedzielę. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jest to rozdział 6, a wersety od 1 do 15. Posłuchajmy. Jakiś czas później Jeszua poszedł na drugą stronę jeziora Kinneret, czyli Tyberiadzkiego, a szedł za nim wielki tłum, bo widzieli cuda, jakich dokonywał na chorych. Jeszua wyszedł na wzgórza i usiadł wraz ze swymi Talmidim, a zbliżało się judejskie święto Pesach. Kiedy więc Jeszua podniósł wzrok i zobaczył, że nadchodzi wielki tłum, powiedział do Filipa: Gdzie będziemy mogli kupić chleb, aby ci ludzie zjedli? A Jeszua powiedział to, aby wypróbować Filipa, bo sam Jeszua wiedział, co zrobi. Filip odpowiedział: Połowa rocznych zarobków nie wystarczyłaby na chleb dla nich, każdy dostałby ledwie kęs. Jeden z Talmidim, Andrzej, brat Szymona, Kefy, powiedział mu: Jest tu jeden młody człowiek, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby, ale na co się to zda wśród tak wielu? Jeszua powiedział: Każcie ludziom usiąść. A było tam mnóstwo trawy, więc usiedli. A liczba mężczyzn wynosiła około 5000. Wtedy Jeszua wziął chleby i uczyniwszy brachę, dał je wszystkim, którzy tam siedzieli, i podobnie z rybą, tyle, ile chcieli. Kiedy się najedli, powiedział swoim Talmidim: Zbierzcie resztki, żeby nic się nie zmarnowało. Zebrali i napełnili 12 koszów kawałkami 5 chlebów jęczmiennych, pozostawionych przez tych, którzy jedli. Kiedy ludzie zobaczyli cud, jakiego dokonał, powiedzieli: To musi być prorok, który ma przyjść na świat. Jeszua wiedział, że są o krok od tego, aby przyjść i pochwycić go i obwołać go królem. Poszedł więc z powrotem na wzgórza. Tym razem poszedł sam. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Cudowne rozmnożenie chlebów. Tak zatytułowany jest ten rozdział Ewangelii Jana. Ale moi kochani, Ja chciałbym dzisiaj, żebyśmy już tak od razu przeskoczyli do tego, co się będzie później działo, bo przecież tu nie o chleby pszenne, czy żytnie, czy razowe chodzi, ale tu chodzi Jezusowi, o czym w tym rozdziale będzie później dalej. Tu będzie bardzo długi ten rozdział, my go będziemy czytać przez kilka niedziel. Jezusowi zupełnie o coś innego chodziło. Chodziło mu już o to, co tu na początku zostało też powiedziane. Tak sobie myślałem, co on musiał wtedy czuć, kiedy na początku tu było, że Pan Jezus poszedł nad to jezioro Tyberiadzkie, ludzie za nim poszli, on sobie tam usiadł, a zbliżało się judejskie święto Pesach, Pascha. Zbliżało się to święto. To był ten czas, to był ten moment, tylko nieco jeszcze odłożony w czasie. On wiedział, że będzie taka Pascha, będzie takie święto, w którym powie: bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało, to jest moje ciało. Że będzie taki moment, w którym będziemy się nim karmić, będziemy go jeść. Ktoś mógłby powiedzieć trochę jak ten Filip z dzisiejszej Ewangelii. Skąd my mamy mieć tyle chleba, żeby ludzi nakarmić? Skąd, Panie Jezu? Przecież gdybyśmy chcieli to zrobić, to by nawet po kawałeczku nie wystarczyło, a wydalibyśmy połowę zarobków rocznych. I dzisiaj, moi drodzy, kiedy patrzymy już na to z pewnej perspektywy, to tego chleba eucharystycznego nigdzie na świecie nie brakuje. Nigdzie. Już nie tylko chleba takiego od piekarza, ale chleba eucharystycznego, ciała Chrystusa nigdzie nie brakuje. To znaczy, że każdy, kto chce, naprawdę chce, ja tu nie mówię o tym, że nie mam go na wyciągnięcie ręki pół kilometra od mojego domu, ale każdy, kto rzeczywiście chce, to może przyjść za darmo, nie musi za to płacić i otrzyma ten chleb, który daje życie wieczne. Bierzcie, to jest moje ciało, jedzcie do syta. Jego ręka jest otwarta, by nas karmić nieustannie. Nasze głody. W ludziach jest tyle głodów, w nas jest tyle głodów, różnych głodów, miłości, akceptacji, bezpieczeństwa, przeróżnych głodów. I Chrystus mówi: chcę wam dać, chcę to wam dać, tylko musicie mi uwierzyć, że to jest moje ciało, że to nie jest opłateczek czy jakaś jeszcze inna forma do jedzenia. To jest moje ciało, które za was jest wydane. I to się dzieje w każdą niedzielę.
To się dzieje w tysiącach kościołów w Polsce, w wielu kościołach na świecie. Moi drodzy, w każdej minucie, w każdej minucie przy ołtarzu stoi 300 kapłanów. To znaczy 300 mszy świętych jest odprawianych w co minutę, w każdej minucie. Wyobraźcie sobie, jak to jest ogromna fala modlitwy, łask, błogosławieństw i rozdawania tego chleba. To przecież nawet gdyby tam było kilkanaście osób w takim kościele uśredniona, to mielibyśmy, to już mamy tysiące, tysiące, które każdej minuty są karmione tym właśnie chlebem, chlebem, którym jest ciało Jezusa. I Pan Jezus będzie o tym mówił. Tutaj na razie tylko pokazał pewien znak, ale będzie o tym mówił za chwilę, za parę wersetów dalej, że to jest chleb, który przemija, ale ja wam dam prawdziwy chleb. Będziemy też chcieli w tę niedzielę trochę bardziej może zrozumieć jeszcze bardziej i pokochać Eucharystię, ten chleb, który jest nam dawany, żebyśmy nie byli głodni. Dzisiaj też was proszę, kiedy pójdziecie na Eucharystię, przyjmijcie z wielką wiarą i z wdzięcznością, że możemy, jeśli jesteśmy w stanie łaski, wyrzekamy się grzechu, szatana, że możemy przyjmować ten chleb. Niech Jezus wam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Błogosławionej niedzieli i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da.